Geografia.
Ze świnkami!
Dzień dobry, chłopaki.
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, to co, przed nami kolejna lekcja.
Znowu coś o Afryce?
No nie, tym razem nie. Słuchajcie, zmieniamy kontynent, a w zasadzie wracamy do domu. Jak spojrzymy dzisiaj, porozmawiamy o Europie. Tylko nie tak jak ostatnio zajmowaliśmy się środowiskiem przyrodniczym i były tematy związane m.in.
O!
z klimatem, to dzisiaj zajmiemy się geografią ludności. Słuchajcie, i będzie nas interesował temat, tym razem klasa szósta znowu do nas zawita, rozmieszczenie ludności i starzenie się społeczeństw, właśnie w odniesieniu do Europy.
Ludności, czyli ludzi?
Czyli ludzi.
A, jakby było o świnkach, to było
Geografia świnek morskich.
rozmieszczenie świńskości.
<laughs> Może i tak.
Ale wymyśliłeś, Julek!
Wiodek jak zwykle humorek ma. Słuchajcie, no co możemy powiedzieć o naszej Europie? To, co już wiemy, prawda? Wiemy, że jest to kontynent, na którym mieszkamy. Wiemy, że szósty co do wielkości, czyli w zasadzie przedostatni. Mamy podaną liczbę ludności, zobaczcie. Mamy też powierzchnię tego kontynentu. I jakbyśmy sobie to odnosili, tą liczbę ludności, spoglądając na nią do innych kontynentów, kochani, to w zasadzie moglibyśmy powiedzieć, że ona nie imponuje, bo gdybyśmy sobie porównali ją, no właśnie, do Azji, gdzie mamy około 4,5 miliarda, tak?
O, w samych Chinach mieszka więcej niż w Europie ludzi, nie?
Czy Afryki, gdzie mamy ponad miliard osób, no to nie wydaje się tak dużo, ale jeżeli teraz zestawimy to sobie z powierzchnią kontynentu, no to kochani, już się okazuje, że w Europie żyje całkiem sporo osób. I tutaj, żeby to pokazać,
W sensie, że jest duże zagęszczenie.
no właśnie, sobie już tutaj, tak, właśnie do tego zmierzam, ale co niektórzy już odczytują moje myśli, brawo.
No bo ludzi jest tyle, ile jest, ale zagęszczenie, nie? O! A, chciałbyś jaki cwaniaczek, nie?
Tutaj raczej taki mądraliński, ale mądry, mądry, wszystko dobrze pamięta.
A? Uważny uczeń, bym powiedział po prostu.
Uważny uczeń, dokładnie. Uczeń na medal, świnka na medal. Słuchajcie, wskaźnik, który właśnie pozwoli nam zobrazować tą liczbę ludności i powierzchnię kontynentu, to właśnie gęstość zaludnienia. Czyli przypominam, bo już o tym chyba kiedyś mówiliśmy przy okazji też omawiania właśnie tematu z ludnością. Słuchajcie, to jest ta gęstość zaludnienia, liczba osób, która przypada nam na dany obszar, na jednostkę powierzchni. Czyli wyrażamy w osobach na kilometr kwadratowy. No i macie zapisane, jak to tutaj pokazujemy. I kochani, czyli trzeba po prostu pamiętać, że jest to liczba mieszkańców danego terenu do jego powierzchni.
Czyli bierzemy liczbę ludności i dzielimy przez powierzchnię, nie?
Czyli teraz, no właśnie, jak weźmiemy sobie liczbę ludności Europy I podzielimy przez powierzchnię, to wyjdzie nam właśnie ta gęstość zaludnienia i ten znak zapytania pokaże nam się jako wynik, czyli będzie to około 71 osób na kilometr kwadratowy, tak?
Aha, czyli jakby się wzięło 1 kilometr kwadratowy Europy, to tak średnio jest 71 osób tam mieszka.
No więc właśnie. Tak, ale musimy pamiętać, że to jest właśnie średnia wartość obliczona danego obszaru.
A no właśnie, bo są miejsca, gdzie będzie większa gęstość, więcej ludzi mieszka.
Dokładnie tak jak zauważyliście. A, brawo, brawo.
A jak na przykład na naszym osiedlu, gdzie są bloki wieżowce, to jest pewnie większa gęstość zaludnienia niż na przykład jak ktoś tam, nie wiem, jest jakaś wieś, są domki takie jednorodzinne, nie?
Znowu ktoś wyprzedza, kurczę. <laughs> No właśnie, właśnie, o tym też już chyba kiedyś wspominaliśmy. Dokładnie tak. I teraz zobaczcie, mapę prezentujemy Wam właśnie świata, gdzie mamy tą gęstość zaludnienia. Mamy oczywiście z boku legendę, która nam natężenie koloru pokazuje tą większą.
Jak jest ciemniej, to większa gęstość.
To jest większa, a im jaśniejszy kolor, tym mniejsza. No i od razu widać, że rozmieszczenie ludności, ta gęstość nie jest tutaj.
Tak, no, taka sama wszędzie, nie?
No właśnie, nie jest równomierna.
Równomierna.
Dokładnie, no nie ma takiego zjawiska.
A zobaczcie tutaj to Indie, nie? Tak dużo jest.
Mhm, tak, właśnie.
I Chiny obok, o.
Na przykład.
Ale w Europie też jest dosyć tak ciemniej troszkę.
Oczywiście Europa też takie właśnie obszary, gdzie mamy najgęściej zaludnione, to właśnie ta wschodnia, południowa Azja, Europa, tak? Też zobaczcie, wschodnie wybrzeża Ameryk tam widać, prawda? No i wiele, wiele innych jeszcze oczywiście obszarów, ale są też obszary, gdzie praktycznie są niezamieszkałe tereny, tak? To o tym też mówiliśmy już kiedyś. Ma to na to wpływ?
Antarktyda.
No na przykład, nie ma tam stałej liczby mieszkańców, tak? Na stałe ludzi.
Ale Australia, zobaczcie, też bielutka.
Odbywają się... No właśnie, to też wynika z różnych czynników.
No, bielutka jak ja, można powiedzieć.
Bielutka, oczywiście.
A?
No bo rozmieszczenie ludności zależy od różnych czynników, tak? Czy w zasadzie chcielibyśmy w każdym miejscu na świecie mieszkać? Pewnie nie. Czy chcielibyśmy w wysokich górach, a może na obszarach pustynnych, a może zdecydowanie wolelibyśmy niziny. Tutaj pewne czynniki mają znaczenie, środowisko przyrodnicze także, ale nie tylko.
No właśnie dlatego na Antarktydzie nie ma ludzi za bardzo, bo tam jest za zimno, nie?
No właśnie, surowy klimat, tak, dokładnie tutaj też warunkuje.
No, a marchewki nie rosną na przykład, co tam jeść, nie?
No, ja myślę, że świnki też nie wszędzie by chciały mieszkać, prawda? Jak warunki byłyby niesprzyjające, tak, nie byłoby blisko lodóweczki, nie byłoby ciepła.
No właśnie, my tutaj w naszym domku, słuchajcie, mamy bardzo sprzyjające warunki, muszę powiedzieć.
<laughs> No, myślę, że tak, macie rację. No i teraz w odniesieniu do Europy, na świecie już wiemy, jak to wygląda, a teraz gdzie w Europie, jak się przyjrzymy mapie, i są obszary, gdzie mamy tych ludzi najwięcej, czyli to najbardziej większe zagęszczenie. No, zobaczcie kolor znowu, tak.
Czyli tutaj patrzymy, zobaczcie na legendę. Taki fiolet, taki czerwono-ciemny, ciemny czerwony, nie?
Taki właśnie kolor, tak, jakiś taki bordowy może bardziej. No, widzimy obszary koncentracji, już o tym też wspominaliśmy, tam gdzie mamy małe, słuchajcie, kraje obejmujące obszary miejskie. Mówiliśmy, Monako, Watykan, czy na przykład Malta, tak? Są tutaj też tym kolorem potraktowane takim bordowo-ciemno-różowym.
Ale drugi taki ośrodek, zobaczcie, tej dużej koncentracji zaludnienia, to też kraje, które znamy, Belgia i na przykład Holandia, tak?
O tutaj, nie? Zobaczcie. O, takie ciemne rzeczywiście.
No właśnie, a z drugiej strony na pewno widać tutaj też, rzuca się w oczy, że mamy obszary najsłabiej zaludnione, prawda? I jakbyśmy tak spoglądali, to przede wszystkim są to, no właśnie, północne krańce.
Tutaj, tu na północy, to jest Półwysep Skandynawski. No.
A jakbyśmy krajami szli, słuchajcie, to i Islandia, tak? I zobaczcie tutaj Norwegia czy Finlandia, tak? Czyli północne państwa Europy rzucają nam się tutaj na tej mapie bardzo wyraźnie.
No bo tam też jest zimno, nie?
No właśnie, tam też jest klimat zupełnie inny.
O. A na Islandii jest ten lądolód? Czy coś takiego, nie?
Kochani, tam były lodowce, tak, dobrze, dobrze, lodowce były i jeszcze mieliśmy dużo innych cuda w ogóle natury tam się znajdowały, tak?
Lodowiec, o, właśnie. To też nie fajnie mieszkać.
Mówiliśmy o krainie ognia i lodu, był taki filmik o Islandii, słuchajcie, zachęcamy do obejrzenia.
O, tak jest.
Bardzo ciekawa lekcja, bardzo ciekawy w ogóle kraj, ale nie będę zdradzała więcej szczegółów, musicie oglądać, to będziecie wiedzieć więcej.
Polecamy.
Czyli tak podsumowując, słuchajcie, rozmieszczenie znowu ludności w Europie jest dosyć równomierne, no bo mamy mało terenów tutaj, czy pustynnych, czy jakichś obszarów pokrytych lądolodem. Mamy dużą gęstość zaludnienia tam, gdzie to, co już też nieraz powtarzaliśmy, sprzyjająca rzeźba terenu, czyli tereny nizinne, takie płaskie, czy występowanie surowców mineralnych. Jak mamy surowce mineralne, no to będzie rozwijał się przemysł. Jak się będzie rozwijał przemysł, będą miejsca pracy. A jak będą miejsca pracy, to będziemy mieć tam ludzi.
No bo tak jak na przykład w Polsce jest, na Śląsku są kopalnie, to też jest pewnie też dużo miast tam jest takich dużych, nie?
Tak? O właśnie, tak. Górnośląski, tak, największe zagęszczenie w Polsce, dokładnie.
O, Juluś, teraz jak błysnąłeś z tym Śląskiem, słuchaj.
To jest, <laughs> no właśnie, Górnośląski Okręg Przemysłowy, tak, ktoś tam doczytał, nie?
A widziałeś, a?
A z kolei, kochani, mała gęstość zaludnienia jest tam, gdzie panują właśnie te niekorzystne, już tutaj zwracaliśmy uwagę, czy to będzie surowy klimat znowu, czy jakieś obszary górskie, tak, czy właśnie pokrycie tym lądolodem, no to są też takie czynniki, które nie sprzyjają większej koncentracji ludności. No i teraz wracamy do tego pytania, które już gdzieś tam się przewinęło w międzyczasie. Czy wszędzie jest tak samo? Już wiemy, że nie, że ludność rozmieszczona jest nierównomiernie i od czego zależy? Od czynników przyrodniczych, co cały czas się pojawia, czyli środowisko przyrodnicze ma niesamowity na to wpływ i ma znaczenie, tak? Na przykład też czy żyzna gleba, czy raczej słaba, czy mamy dostęp do wody, czy jest jej za mało, a może za dużo.
O, woda jest ważna, słuchajcie.
No, jest ważna, nie? Do życia, dla świnki przede wszystkim też.
A nie. A właśnie, jakbyśmy mieli do wyboru taką krateczkę, gdzie jest poidełko z wodą, albo takie, gdzie nie ma, to lepiej wybrać tam, gdzie jest poidełko.
<laughs> Tak, pewnie.
A?
Czy właśnie te bogactwa, ale to nie wszystko, bo działają też czynniki pozaprzyrodnicze, czyli taka grupa, gdzie my będziemy mieć różne zjawiska, różne procesy.
które zahaczą o historię właśnie, tak? Będą to ekonomiczne czy polityczne też uwarunkowania. Ale o tym powiemy sobie troszeczkę więcej przy okazji kolejnych lekcji. Kolejna ważna rzecz, kochani, jak zmienia się i czy w ogóle zmienia się ludność Europy? Rośnie, stoi w miejscu, maleje.
No właśnie, bo ludzie są coraz, jak ludzie się rodzą mali, rosną, nie? To wyżsi się rodzą, nie?
<laughs> No generalnie nie o to do końca chodzi.
No chyba nie o to chodzi, Juluś, wiesz?
Chodzi o to, że faktycznie w Europie liczba ludności rośnie, tak, zgadza się, ale generalnie jest to bardzo taki wolny przyrost w stosunku do innych kontynentów. A dlaczego? Dlatego, że w Europie rodzi się mało dzieci, kochani. I to jest taki pierwszy punkt też notatki. Mało dzieci. Można by się zastanowić, dlaczego tak się dzieje, że tak ci Europejczycy nie za bardzo może chcą te dzieci mieć. Przede wszystkim, kochani, no, zmieniło się to, że coraz więcej osób mieszka w miastach. A jak mieszka w miastach?
No w miastach nie można mieć dzieci.
Można, można. Tylko że jeżeli zestawimy miasto z wsiami, to jeżeli byśmy chcieli spotkać rodzinę taką wielodzietną, to prędzej się to zadzieje na terenach wiejskich.
No właśnie.
No bo wieś to obszary często bardziej związane z tradycją, może też z religią, tak? Takie wielopokoleniowe.
No i jeszcze na wsi to ludzie mają domy, nie? To mają więcej miejsca na przykład dla dzieci.
Właśnie. Jeszcze sytuacja wygląda tak, że kiedyś na tej wsi to takie też przekonanie, kochani, było, no i bardzo ważna sprawa, że jak mieliśmy dzieci, to one służą nam pomocą w tych trudnych też pracach, które się odbywają, tak, w gospodarstwach, chociaż już wiemy, że wieś się dzisiaj zmienia, tak, nie wszyscy muszą pracować, właśnie trudnić się rolnictwem i dużo osób właśnie do miast się przenosi, ale taka też była rola.
O!
No a w tych miastach mamy inny styl życia często. Mamy często pogoń za karierą zawodową, która okazuje się być też bardzo ważna dla kobiet. Często chcemy realizować swoje pasje, trochę działamy też w pośpiechu, no jest nam też wygodniej, tak? Lepiej się żyje, łatwiej. I często odkładamy decyzję, przesuwamy ją, żeby założyć rodzinę i na przykład właśnie posiadać dzieci. To nie znaczy, że nie mamy, to znaczy, że wiele par decyduje się na przykład później na ten krok, albo nie, albo na przykład na jedno dziecko, tak, z wygody, z różnych czynników.
No ale jak ktoś się później decyduje na dziecko, nie? To później już nie zdąży mieć tyle dzieci, co jakby wcześniej zaczął, że tak powiem.
Mhm. No też prawda, czas się też... Mhm, dokładnie, czas się po prostu trochę nam skraca na potomstwo. I kochani, możemy powiedzieć, patrząc na ten tutaj rysunek, na to zdjęcie, przepraszam, zdjęcie, tak, zdjęcie, mamy tutaj ludzi w takim już zaawansowanym, bym powiedziała, wieku, seniorów, prawda?
No zdjęcie w sumie. No co?
Seniorów, tak, czyli społeczeństwo Europy się starzeje. W Europie można powiedzieć, że mamy duży udział osób starych, czyli to jest kontynent właśnie ludzi starszych. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj generalnie no, dobre warunki do życia, mamy dobrą też opiekę medyczną, więc dłużej się nam żyje, tak?
A no właśnie,
A tych osób starszych po prostu...
jak jest dobra opieka zdrowotna, Ludzie chodzą do lekarza, jak się chorują, to się można szybko wyleczyć.
Mhm. Tak, to życie nam się... No tak jak świnki.
O właśnie. Czasami jak świnki chodzą do weterynarza, to dłużej żyją niż takie, co nie chodzą, nie?
Generalnie lekarz też mogą, oczywiście, kochani. I jak sobie spojrzymy tutaj też mapa ze średnią długością życia w państwach, to zobaczycie, że pod względem tej średniej długości życia w Europie znowu mamy taki, zobaczcie, kontrast trochę, tak? Jest część wschodnia i zachodnia wyodrębniona tutaj, gdzie widać na zachodzie, gdzie się żyje no trochę też lepiej i przez to dłużej, a na wschodzie, no, gdzie może być trochę, mogą być trochę trudniejsze warunki do życia, to też i krócej, tak?
Na zachodzie dłużej żyją.
No i mamy tak Polskę tak po środku, nie?
A Polska, zobaczcie, na środeczku. No.
Także też nie mamy tutaj źle. Także wydłuża nam się średnia długość życia, mało dzieci się rodzi, więc jest to naturalna konsekwencja, że w Europie mamy tak zwane starzejące się społeczeństwo. I teraz jakbyśmy chcieli przedstawić, jakoś to zwizualizować, jak wygląda właśnie taka struktura ludności, społeczeństwa danego obszaru, to możemy posłużyć się takim diagramem, który nazywamy piramidą płci wieku.
Piramida?
No ale właśnie.
Jak w Egipcie?
I już chcę wytłumaczyć, dlaczego to się tak nazywa, kochani.
No.
To jest taki właśnie graficzny obraz. Tak naprawdę jest to takie zestawienie dwóch wykresów słupkowych. Zaraz będziemy pokazywać, też macie to w podręczniku. Dwóch wykresów słupkowych, które są tak do siebie przyklejone jakoby. O, zobaczcie, tak.
Pokaż, bo nie wiemy, o co chodzi.
Dwa wykresy słupkowe, tak w zasadzie plecami do siebie. Oczywiście jeden dla mężczyzn, drugi dla kobiet. I one nam tworzą taki właśnie diagram, nazywamy to piramidą płci wieku, bo kiedyś tak naprawdę faktycznie miało to kształt piramidy. No bo kiedyś, jeżeli mieliśmy więcej dzieci, to tutaj ta podstawa była szersza, tak?
To dzieci na dole są, tak?
Tutaj zobaczcie, z osi poziomej można odczytać liczbę ludności w poszczególnych grupach wiekowych, tak? Tutaj mamy oczywiście kobiety kolorem zielonym, kolorem niebieskim zaznaczono dane dla mężczyzn, a tu w tej środkowej części piramidy mamy kolejne przedziały wiekowe i dzięki temu widzimy,
No, zobaczcie, ja na przykład jestem od 0 do 4, a sobie od 5 do 9.
tak, <laughs> a sobie już by skoczył ten większy, nie? Tylko piramida dla świnek wyglądałaby pewnie zupełnie inaczej. I bardzo ważna rzecz, że kiedyś właśnie wyglądała jak kształt piramidy, bo bardzo szeroka była podstawa, gdzie więcej dzieci się rodziło i tu było ich więcej, a tych osób starszych było mniej i faktycznie był to kształt takiej piramidy. Trzeba pamiętać, że ten wykres przedstawia nam stan faktyczny, słuchajcie, społeczeństwa na dany rok. Na przykład dla ludności Włoch w roku 2017, czy w Turcji, tak? Zobaczcie, jest zaznaczony w którym roku.
A w Turcji jest, zobaczcie, jest więcej dzieci niż starszych, tak?
I teraz, kochani, no właśnie, kształt jest inny, prawda? Więcej tutaj, a tu odwrotnie, jakoby takie zamienienie.
A Włochy odwrotnie.
Dlatego mówimy, że społeczeństwo Włoch jest starzejące stare, A społeczeństwo Turcji jest społeczeństwem młodym. Dlaczego? Bo tutaj mamy podstawę wąską, czyli mniej, zobaczcie, się dzieci nam rodzi, tak? A im idziemy w dalsze roczniki, tym tutaj mamy szerszy szczyt piramidy. Tutaj jest odwrotnie, tak? Takie widzicie kontrastowe ukazania.
Czyli we Włoszech jest więcej takich seniorów jak sobie na przykład, nie?
No właśnie, dokładnie. I kształt tej piramidy właśnie nam mówi o strukturze wiekowej społeczeństwa. I możemy mieć różne typy. A to tylko tak, słuchajcie, dla waszej wiadomości, trochę dla ciekawości, że może być właśnie kształt taki rozwojowy, czyli to, co mówiliśmy, że dużo jest dzieci i młodzieży, czyli kształt piramidy taki faktycznie jak piramida, taki trójkątny, taki bardziej Turcja.
Czyli ta Turcja. Tutaj pokażmy może, o, to jest rozwojowy, progresywny, tak?
Tak.
Albo tak, albo tak można mówić.
Można tak albo tak. Możemy mieć sytuację, że liczba ludności i zgonów będzie na zbliżonym, niskim poziomie, a społeczeństwo coraz bardziej będzie się starzeć. I wtedy mamy regresywny, czyli w drugą stronę.
Czyli Włochy?
A stacjonarny pomiędzy, czyli mamy liczbę urodzeń podobną do zgonów, ale ta ludność jest ustabilizowana. To jest taka sytuacja, kiedy w zasadzie możemy powiedzieć, że ona jest korzystna też dla państwa. I tutaj na następnym slajdzie już pokazuję, że są, zobaczcie, właśnie różne kształty, różnie to wygląda, tak? Tak mniej więcej możemy tu odczytać, zobaczcie, Turcja, tak, typowa taka piramida, gdzieś Niemcy, ta bardziej zastojowa, czy właśnie Szwecja, Włochy, typowe społeczeństwa takie stare. Właśnie mamy też takie w miarę wyrównane strukturalnie, czy to na przykład Francja będzie, tak? Zobaczcie, prawie taka wyrównana. Także różne mają kształty te piramidy, one też różnie są nazywane. Ważne, żebyście kojarzyli, że mówiąc piramida nie zawsze oznacza to, że to faktycznie jest kształt piramidy, tak? Tylko ten wykres tak się po prostu nazywa. I kochani, no konsekwencje tego, że mówimy, że w Europie społeczeństwo się starzeje, na pewno są.
Aha.
I to całkiem poważne. Mianowicie, co może być taką konsekwencją tego, że mamy duży procent osób starszych, a mało nam się rodzi dzieci? Jakieś pomysły?
Jak są starsi ludzie, to pewnie więcej trzeba, nie wiem, częściej do lekarzy chodzą czy coś, to więcej...
O, właśnie, właśnie. Bardzo dobrze kombinujesz, Julek. Jeżeli mamy w ogóle, zacznijmy od tego, mniej osób młodych, no to mniej osób, które będą w stanie pracować, tak? Tu jest jeden wielki minus. Jak te osoby pracują, to odprowadzają podatki i państwo z tego ma pieniążki, między innymi dla osób starszych, żeby na przykład wypłacać emerytury, renty, tak? Czy w zasadzie...
A sobie ja będę pracował na swoją emeryturę, słuchaj.
<laughs> No właśnie, tutaj mamy przykład społeczeństwa młodego i przykład tego starszego, tak idealnie.
Może doświadczonego powiedzmy, zaraz starszego, no kurczę.
Doświadczonego, dobrze. Także tutaj też sytuacja tak wygląda, tak, że więcej osób starszych, więcej wydatków. No i kolejna właśnie rzecz, jak więcej wydatków, to mniejsze dochody państwa, czyli mamy no mniej tych podatków, bo mniej tych pieniążków spływa do budżetu państwa, a więcej trzeba wydatkować właśnie na opiekę medyczną, tak, na jakieś też emerytury, świadczenia.
No a na emerytury nie, bo emeryci raczej nie pracują, tylko właśnie dostają pieniążki, no.
Już mają zasłużony odpoczynek, prawda? Już się napracowali w życiu, także już tylko odpoczywają, zbierają siły.
No, a my młodzi musimy pracować na te emerytury, więc jak nas będzie mniej, to musimy więcej pracować.
No, wtedy na przykład są różne pomysły,
Albo wyście podatki płacić.
żeby na przykład wydłużyć, tak, ten czas pracy, czy też niektóre państwa bardzo chętnie właśnie są otwarte na migrację z innych państw osób, żeby właśnie ktoś pracował, tak, tutaj i zapewniał te dochody dla osób starszych. No i mam nadzieję, że dzisiaj wytłumaczyliśmy pewne i pojęcia i omówiliśmy ten temat dosyć konkretnie. No i na koniec, jak zawsze, mamy coś fajnego.
No, ciekawe, ciekawe, trzeba przyznać. A, oczywiście zadanie domowe, wiadomo.
Mhm.
Ale jakie, słuchajcie.
No.
Dzisiaj, słuchajcie, bierzemy z Jurusiem udział w takim teleturnieju Wabank. Na pewno znacie z telewizji. I my teraz tutaj mamy też taki teleturniej, startujemy w nim.
Mhm.
No i potrzebujemy waszej pomocy po prostu normalnie, nie? No właśnie, może pokażmy, jak wygląda nasz teleturniej.
<laughs>
Tutaj my jesteśmy jako zawodnicy, zobaczcie, o, tutaj, o, sobie. No i tutaj gramy, słuchajcie. I teraz zobaczcie, jakie tutaj pytania będą, o.
Mhm.
Tutaj sobie, zobaczcie, była tablica z różnymi kategoriami. No i słuchajcie, to większość rzeczy to my wiemy, nie? Kontynenty, oceany, geografia Polski, kraje Europy, wszystko mieliśmy. No ale dzisiaj mamy kategorię ludność w Europie. No więc będą pytania właśnie z tej kategorii w ramach powtórki. No i liczymy, słuchajcie, na waszą pomoc tutaj na te pytania. I więc może zobaczmy, jakie są tutaj pytania po kolei.
Pokażmy.
Pytanie za stówę, zobaczcie. A słuchajcie, ważna rzecz, bo w teleturnieju Wabank, jeśli oglądaliście, to jest tak, że jest odpowiedź, a zadaniem zawodników jest ułożenie pytania do tej odpowiedzi, więc to jest taka pewna trudność. A właśnie się zastanówcie, jak powinno brzmieć pytanie, żeby się ta odpowiedź zgadzała. I tutaj zobaczcie pytanie za stówę. To trzy kraje o najmniejszej gęstości zaludnienia w Europie. No i jak tutaj zapytać, żeby tutaj była ta odpowiedź z tymi krajami? Taka trudność. I to jest pierwsze pytanie za 100. Później mamy pytanie za 200, właściwie odpowiedź za 200 musicie ułożyć pytanie. Taką gęstość zaludnienia ma Europa. No i musicie ułożyć pytanie, żeby właśnie pasowała ta odpowiedź za 200. Mhm. To co, może teraz za 300? To tutaj rośnie, że tak powiem, stopień trudności.
Mhm.
To graficzny obraz struktury płci i wieku społeczeństwa. Jakie tutaj pytanie trzeba zadać, żeby ta odpowiedź pasowała? Dzisiaj było na lekcji zdecydowanie, takie jak to się nazywa właśnie.
No i pytanie za 400. I teraz jak zadać pytanie do odpowiedzi? W tym typie struktury wiekowej społeczeństwa najliczniejszą grupą wiekową są dzieci i młodzież. O, było też, słuchajcie, także zobaczymy. No i ostatnie za 500. Konsekwencjami tego problemu demograficznego jest m.in. mniej osób pracujących i mniejsze dochody państwa. Jakie tutaj pytanie trzeba zadać do tej odpowiedzi? I jak zawsze, słuchajcie, czekamy na odpowiedzi w komentarzach pod tym filmem. Czekamy, słuchajcie, do soboty do godziny 20 i w niedzielę będziemy rozwiązywać i pozdrawiać wszystkich, którzy prawidłowo odpowiedzą. To co? Czekamy! Do zobaczenia! Cześć, do zobaczenia!